Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii um, <laughs> Mój dzień. <clears throat> Więc tak właśnie z Łatusią sobie spacerujemy, wyszliśmy na spacer. Um, Łatka załatwi swoje potrzeby, następnie um, wrócimy, dam jej śniadanko. Tak, jak widzicie, noszę tą czapkę i tak jak troszeczkę widać w stylu kapison, smerfetka, coś w tym stylu. Nie wiem czemu zawsze w tym stylu. Czapki mi się podobały i podobają nadal w tym no, stylu. A Łatusia? A Łatusia popiela w kurteczce swojej. A również dzisiaj będziemy ją ryzyko customować, czyli jej nakleimy urocze łapki na kurtkę, które są odblaskowe. No dobrze, wracamy z Łatusią <clears throat> ze spacerku. Jeśli niedługo będziemy w domu i Wam pokażę mój dzisiejszy mm, outfit. No i następnie przygotujemy dla Łatki e, śniadanko. No i zrobimy wspólnie e, śniadanie. E, no, <laughs> dla mnie. Więc się widzimy, jak już będziemy w domu. No okej, wróciliśmy do spaceru i już Wam pokazuję mój outfit na dziś. Tak się prezentuje mój outfit przed kąpielą, bo jak Łatkę nakarmię, zjem, zjem śniadanie, to idę się wykąpać i wiadomo, ubiera się w inne <laughs> rzeczy, no i przede wszystkim włosy umyję, bo już nie mogę <laughs> na nie patrzeć. Dobra, przygotujmy razem jedzenie dla Łatusi. <clears throat> No dobrze, będę tutaj Łatusi nakładać. Nie wiem, czy widać, ale hotelka koło mnie siedzi na krześle, bo się nauczyła skakiwać. Na krzesło, jak powiem, no hop, może skoczyć na krzesło, to ona wskakuje. Nie, kochanie moje małe? Spokojnie, nie będę jej uczyć siedzenia przy stole. Dostanie, tak jak zawsze, na podłodze. Tylko po prostu niech sobie posiedzi, zobaczy, jak jej um, nakładam jedzonko. Tak, troszeczkę zmienimy, bo ona zawsze się do legowiska kładzie. <laughs> A może będzie tak, że też będzie siadała tutaj grzecznie na fotelu, będzie mm, sobie na krześle, będzie siedziała i patrzyła sobie, jak tutaj nakładam. Dzisiaj ma em, pstrąga, wołowinę z pstrągiem, dokładnie mówiąc.
Tak, Łatusia się oblizuje. <laughs> Takie dobra łatelka będzie miała? Takie dobre. Takie dobre, tak? Mówisz? <laughs> No, oblizywanie się przez łatelkę wszystko to mówi odnośnie smaku. To zobaczymy, jak będzie się oblizywać, jak się zamówię tą sarnę i kangura. <laughs> Okej. Jedna i druga. Łyżeczka. A w czwartek będziemy szykować dla Łatki jedzenie do szkoły, bo w czwartek z Kaną idzie do szkoły. Łatelka, ona lubi tam chodzić, bo jest głaskana przez wszystkich i smaczki dostaje od niektórych nauczycieli. Już dostajesz jedzonko, już. Pierwszy raz się tak upomniała o jedzenie. Jest tak popiskując, tak jak wszyscy. No i teraz dajemy Łatusi jedzonko. No, okej, zróbmy picie. Więc w pierwszej kolejności łączę ekspres. Sprawdzę. Kończą się tam ziarnka. No są jeszcze? Jest, jest. <clears throat> A, jest napoczęte na wierzchu. Super. Okej. Tu mamy. No to sypiemy najpierw kawę do ekspresu. Mm, ten zapach kawy od rana to jest coś pięknego. Tak. Ja dałam wieczko. Coś pięknego. Ten zapach kawy.
O poranku. Dobra, bierzemy kubek i parzymy kawę. Aha. <laughs> Najedzone, tak? Najedzone królewno, tak. Bo już takie dobre było. Kropelek nie wtarłyśmy. Okej. Mamy. Zaraz jeszcze troszeczkę sobie kawy dorobię. To myślę jest słabszej. Ja tak myślę, że sto dziewięćdziesiąt. Zobaczymy. Dobra, sto czterdzieści pięć i będzie gites. <clears throat> No dobra, no i sobie stawiam kawę już na stół. Proszę bardzo. O, tak. Wiecie, o, tak będzie lepiej. Wlewamy mleko. Bo ja akurat piję kawę z mlekiem, ale za to bez cukru.
A tutaj sobie siedzi królewna moja kochana. Tak. Widać cię, królewna? Tak, widać królewna, jak siedzi pięknie sobie. <laughs> A, a pomyślę, że rok temu była taka mała kuleczka, która nawet nie wskakiwała na krzesło. O, dobra. Myślę, że z tej perspektywy będzie um, lepiej widać. Ogólnie e, dzisiaj mamy z Łatuśką siedzi w domu, e, bo mam odebrać paczkę, ale jak odbiorę paczkę mojej mamie, mm, to wyjdziemy z Łatką na kolejny spacerek. Co ty na to, Łatelka? Na pewno nie się cieszysz z tego pomysłu, że kolejny spacerek będzie, ale dopiero jak tą paczkę. No i można powiedzieć, mam mega dobrą wiadomość dla fanów em, mojej serii Simsowej, czyli Top Model. Em, to w piątek, tak planuję, em, będzie premiera tak zwanego odcinka zapoznawczego, czyli odcinek zero. Um, a będzie wprowadzający, bo tam poznacie i dziewczyny, i um, zasady um, głosowania na dziewczyny i oraz um, ile dziewczyn będzie w tym sezonie w jednym odcinku odpadać. Więc myślę, że to jest super wiadomość um, dla fanów tej serii. I w końcu muszę się zebrać. Wiem, że ktoś teraz mówi, ale muszę, żeby po prostu <laughs> wrócić do mojej regularności, jaka kiedyś już, jaką już miałam u mnie na kanale, czyli że regularnie będę Wam stawiać odcinki. Czy tam vlogów, czy tam um, tych um, gameplayów. Okay. I ja takie śnieżki zjem. Jest dwie, trzy. Więc widzimy się, jak już będziemy złote, w sumie ja, bo Łatelka jest po śniadaniu. Widzimy się, jak już będę po śniadaniu i najwyżej ogarnięta.
No dobrze, jestem na drugim spacerku z Łatelką. Praktycznie top model mam zmontowany. E, więc tak, dziewczyny są ogarnięte, też mi się <laughs> renderują. E, jeszcze pozostaje mi nagrać tak zwane wprowadzenie, e, czyli zasady e, odnośnie głosowania i odpadania. Dobra, muszę iść w drugą stronę. No dobrze, <laughs> wróciłam już ze spaceru. I oczywiście tu mi się włosy nastroszyły. Dobra, jak zjem obiad, to sobie wyczeszę. A mój outfit też prezentuje w ten sposób <laughs> się prezentuje. No dobra, a teraz sobie <laughs> zagrzeję obiad, zupę. No i sobie ją zjem, tą zupę. No. <laughs> I wiem, że mam długie włosy, ale to się zmieni. Trochę będę lepiej stała um, finansowo. No okej, i oto zupa, no. Yy, mój obiadzik, zupa napolitańska. I ona z serków tych topionych, typu wiecie, Hochland. I nie te sma smakowe, tylko no nie śmietanowy serek, więc to jest mój obiad. Więc się widzimy, jak zjem um, obiad. A łatelka sobie leży tutaj na dwóch krzesłach. No dobrze, jestem już na trzecim spacerku z Łatusią, ale ten trzeci spacer był obiecany e, na zasadzie takiej, że z nią pójdę na dłuższy <clears throat> spacer. Nawet może być tak, że z nią pójdę do lasu, aby się wybiegała e, <clears throat> Łatelka. I będę się starać tak z nią chodzić regularnie e, na taki spacer, wiecie, godziny, gdzie by mogła się wybiegać, wyhasać. Był czas taki, że chodziłam z nią na takie regularne, ale później troszeczkę, przyznam się szczerze, <laughs> um, zadbałam tą naszą rutynę. I taka ciekawostka, jak do niej powiedziałam, za dwie godziny um, pójdziemy na taki dłuższy spacer, czyli piętnasta, wybiła godzina piętnasta, a ta zaczęła się upominać um, o spacer. Ja do niej mówię, chcesz iść na ten spacer obiecany? Ona szczeknęła, yy, że tak, że chce iść. <laughs> No to idziemy yy, na ten spacer.
Ym, nie wiem, czy to widać po filmach, ale ja robię wszystko, aby ona miała bardzo szczęśliwe swoje psie życie. Jak była w etapie szczenięcia, sz, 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 szczenięcia, to robiłam wszystko, żeby po prostu um, była szczęśliwym, kochającym um, szczeniakiem. No i też y, wszystko będę robić, um, aby miała szczęśliwe i mnóstwo miłości w życiu y, psim. Więc <laughs> to można widać, jak o nią dbam i nie tylko. Na razie do was wrócę, jak um, no. Czekaj. Łatka będzie sobie biegać. No okej. Właśnie z Łatką jestem w lesie, który prowadzi na Barbarkę. Zobaczcie, jak to pięknie. Liście kolorowe, jak widzicie, Łatka sobie um, chodzi i węszy. No, cudnie, mi powiedziała. Um, wygląda ten lasek. Dobra, ja do was <laughs> wrócę, jak z Łatką będziemy wracać um, do domu. Chodź.
Łatka do mnie. Łatka do mnie. Do mnie. Chodź. Syp. Łatka, checkpoint. Łatka, checkpoint. Super! Jeszcze raz. Spróbujemy? Checkpoint. Łatka, checkpoint. No checkpoint. <laughs> No checkpoint. Pilnuje jesteśmy, tak? No, checkpoint. Nie? Jeszcze nie? No dobrze, właśnie wychodzimy z lasku, który prowadzi na Barbarkę. Łatka, jak widzieliście, widzieliście, się wyhasała, <laughs> wybiegała. A teraz wracamy do domu z Łatusią. Myślę, że był taki <laughs> godzinny spacerek, gdzie mogła się wybiegać, <laughs> wyszaleć. Może nie aż tak się nie wyszalała jak z Kaną, bo Kana jest tak w głąb się wchodzi lasu, a ja tak nie chodzę, bo się boję. E, <laughs> po prostu nie wyjdę z tego lasu e, z nią. Po prostu, że się zgubię. No, pewnie ona by znalazłaby drogę do domu, no ale no, <laughs> troszeczkę się boję. Dobra, widzimy się, jak wrócimy z Łatką do domu.
No okej. Dobra, y, ogólnie miałam do, do was wrócić, jak będę z Łatką w domu, no ale prawdę mówiąc, y, było coś takiego, że y, z mamą rozmawiałam w, byłam w kuchni, y, później Kana przyszła, też trochę z, z nią podyskutowałam, y, pranie zaniosłam, y, <clears throat> bo skorzystałam po prostu z tej okazji, że kot był zamknięty, a Łatka biegła sobie po dole. No i następnie usiadłam um, <laughs> do tego, do komputera, do grafiki i prawdę mówiąc, jestem dumna z siebie. <laughs> E, czemu tak mówię? To zapraszam was serdecznie do obejrzenia piątego sezonu. To model tam zobaczycie. Po prostu takie mi cudnie wyszło. No, według mnie cudnie to wyszło. E, ta grafika. Ja sobie dodałam tekst i po prostu, no, mega to wyszło. Um, I teraz właśnie zas- jeszcze zostało mi do zrobienia intro i już mam pomysł na to intro i prawdopodobnie <laughs> to samo, tą samą grafikę wykorzystam do intra, bo tak mi się mega podoba. Albo po prostu coś jeszcze innego wymyślę. E, nie wiem, <laughs> zobaczę jeszcze. I wy zobaczycie, jak skończę montować um, odcinek i przede wszystkim um, no wy to zobaczycie choć w piątek, bo tak planuję, yy, na trzynastą gdzieś tak trzydzieści bądź czternasta. Zobaczycie ten um, odcinek um, taki wprowadzający do y, piątej edycji Top Model. Y, mniej więcej mamy zarys pomysłu co do intra. No ale nie wiem, czy wszystko będę miała i czy um, uda, będzie wszystko też dostępne w tej wersji Canvy, co ja mam, bo ja nie mam Canvy Pro, więc no mam lekkie utrudnienie w tej kwestii. No ale dobra, jakoś sobie um, poradzę odnośnie tego. Tak jak do tej pory sobie radziłam, może na święta <laughs> sobie kupię tą roczną, bo nie pamiętam, ile ona kosztowała, albo chociaż yy, na razie sobie tą miesięcznie będę wykupywać. No, no okej, wracamy z spaceru z Watelką. Yy, nie weszłam z nią do tego lasku, yy, lasku, który prowadzi yy, na działki i jest przy działkach, gdyż tam jest tak yy, ciemno.
Że stwierdziłam, nie będę z nią tam wchodzić, raz, bo ja się boję, a dwa, również się bałam takiej sytuacji, że gdzieś ona by mi odbiegła i bym jej nie widziała, a dwa, by mógł być jakiś inny pies e, luzem, którego byśmy nie widzieli i by mogła być, wiecie, nieprzyjemna łatka i jatka i wtedy łatka by mogła e, dość, wiecie, poważnie ucierpieć. Ale tą chwilę sobie pobiegała przy lasku. Ćwicz, poćwiczyliśmy sobie komendę papa, to jest komenda, na którą ona przybiega um, um, szybko. To jest coś na zasadzie chodź do mnie, ta komenda papa. I y, przyszła, a za każdym razem przyszła ładnie i tak blisko przy nogach mi przyszła i <laughs> da, dała mi się um, złapać się, położyła przy nogach i czekała, aż ją zapnę na smycz. No i też powolutku wracamy do domu. Um, że tak powiem, Kanie pozarzucała tele, bo się łatka wykulała w lesie i ją czeka teraz kąpiel. No i będzie Kana ją kąpać. No dobrze, miałam się do was odezwać, jak wrócę do domu, ale po prostu um, wzięłam się do pracy, żeby jak najszybciej skończyć ten montaż w zupełności, żeby się wyrobić do piątku. Um, następnie byłam na live u mojego przyjaciela, tutaj wam wyświetlę nazwę, jak on się nazywa na TikToku. Um, I następnie podczas słuchania jego live'a, gdy Watela się kąpała, bo się wysmurdziła w lesie, um, to ja podkurzałam dywan i kuchnię, bo to wymagało um, zrobienia. No i się widzimy, jak ja już skończę coś. Nie coś tylko montować top model. No i też coś tam mam dla przyjaciela. Mm. On wie o jednej takiej książce, bo się go pytałam, czy ma. I mówił, że nie ma, no to ja do niego, że ja będzie miał, więc w najbliższym czasie, jak się spotkamy, to mu to przekażę. I będę musiała pendrive zakupić, aby móc grać z hardowca filmiki, które ja po prostu nagrywałam, a nie do... <coughs> <coughs> A nie dało rady po prostu ich przesłać. No to, że właśnie skończyłam montować intro. Tak, to słyszeliście, zrobiłam intro <coughs> do e, piątej edycji Top Model i jak mam jeszcze raz, mi się mega podoba to intro. E, mam nadzieję, że Wam też się spodoba to intro, które stworzyłam do piątej edycji Top Model. Dziś jak wstanę, tylko dogram przywitanie i w piątek będzie premiera. E, kiedy dokładnie? To zapraszam serdecznie na mojego TikToka, gdzie nazywam się Rose, oraz na moje media społecznościowe, e, między innymi na Instagram Game Sisters Rose i oraz na serduszka Rose, y, grupka na Facebooku, gdzie Wam wrzucę informację odnośnie e, kiedy będzie premiera piątego odcinka, y, odcinka <laughs> piątej serii Top Model. A już będę kończyła, gdyż e, odstawiam komputer, wskakuję w piżamkę i idę spać, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!